Siemano mordy, witam Was bardzo serdecznie prosto z boiska. Czas na kolejne piłkarskie wyzwania. Stwierdziłem, że dzisiaj trzeba trochę O G zrobić. Fajny odcinek. Witam pana Cacha.
Witam serdecznie, bardzo.
Zimno? <laughs> Mordy, nagrywamy teraz, jest minus pięć stopni dokładnie, a odczuwalna minus piętnaście, bo tak sobie zaczyna wiać momentami. Więc docencie to proszę łapką w górę. Dzisiaj wyzwania w klimacie Harry'ego Kane'a, o którym właśnie teraz sobie porozmawiamy. Chciałem też od razu podziękować za zaproszenie, bo dzisiaj jesteśmy na obiekcie gminnym K S Błękit Żołynia i tutaj też jest szkółka piłkarska, co ciekawe. Więc jak ktoś jest z okolic, to pozdrawiam bardzo serdecznie i zobaczymy, może będziemy wpadać częściej. Harry Kane to trzydziestojednoletni angielski piłkarz występujący na pozycji napastnika w klubie Bayern Monachium oraz w reprezentacji Anglii, w której jest kapitanem. Zanim na stałe wywalczył miejsce w podstawowej jedenastce Spurs, Kane spędził trzy lata na wypożyczeniach w Leyton Orient, Millwall czy chociażby Norwich City oraz Leicester City. Napastnik został kluczowym zawodnikiem Tottenhamu w sezonie dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście, w którym zdobył dwadzieścia jeden bramek w Premier League. Za swoją dobrą formę został wtedy wybrany najlepszym młodym zawodnikiem roku. Jest on najlepszym strzelcem w historii Tottenhamu. Trafił w barwach tego klubu do siatki rywala dwieście osiemdziesiąt razy w czterystu trzydziestu pięciu spotkaniach. Jest on również drugim najlepszym strzelcem w historii Premier League z dorobkiem dwustu trzynastu bramek. Alan Shearer, który znajduje się na pierwszym miejscu, ma dwieście sześćdziesiąt bramek. W reprezentacji Anglii jest piłkarzem z największą ilością bramek w historii, strzelił ich sześćdziesiąt dziewięć w stu trzech spotkaniach. dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został zaprezentowany jako nowy piłkarz Bayernu Monachium. Podpisał z klubem umowę na cztery lata, kosztując dziewięćdziesiąt pięć milionów euro. Kane stał się wtedy najdroższym piłkarzem w historii Bundesligi. Posiada on sporo nagród indywidualnych, wiele razy był królem strzelców. Kane jest też zdobywcą Złotego Buta w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Natomiast jeśli chodzi o puchary drużynowe, którymi może się pochwalić, no cóż, przejdźmy po prostu może do odcinka. I zanim rozpoczniemy, to pragnę przypomnieć, że partnerem dzisiejszego odcinka oraz mojego kanału jest Betclic, u którego wciąż obowiązuje oferta dotycząca gry bez podatku. Więcej szczegółów na temat gry bez podatku i szczegółów oczywiście na temat kodu LACHU znajdziecie pod spodem, wchodząc sobie w opis. W ofercie Betclica znajdziecie oczywiście najlepsze ligi świata, Ligę Mistrzów, Ligę Europy, Ligę Konferencji, czy też Ekstraklasę i wiele, wiele więcej. Nie zapomnijcie, mordki, że jeśli to Wy zdecydujecie się obstawiać jakieś zdarzenia, to róbcie to odpowiedzialnie oraz za niewysokie stawki, a obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie, więc więcej szczegółów i wszystkiego, co potrzebne, dowiecie się wchodząc w opis, a tymczasem my przechodzimy do pierwszego wyzwania. Zaczniemy sobie od rzutów karnych, bo już nieraz rozmawialiśmy, że Harry Kane karny ma top. Nie wiem, czy też tak uważasz.
Tak, i musimy strzelać tak jak on. Ja tak strzelę pierwszego.
On tak robi trzy kroczki i mocno. Trzy kroczki.
To tak, i on zawsze tak, kurde, boczna siata mocno, może nie zaraz pod ladę, ale tak.
Tak. Słuchaj, dzisiaj mamy cztery rogi do zdjęcia. Był taki materiał kiedyś na YouTubie, gdzie Harry Kane właśnie miał rozniesioną taką siatkę i strzelał po bocznych rogach sobie.
cztery na cztery wpakował, więc dzisiaj też spróbujemy. I mamy jeszcze do tego Dawida, on nie miał bramkarza, więc to jest utrudnienie.
Okej, no.
Kamień papier kto zaczyna?
Tak.
Ale jest mu zimno, on tak, no, jest okej.
Nie no, masakra, masakra. Nienawidzę zimy.
Mordy, ja tyle co wróciłem, bo chory byłem, więc docencie tym bardziej.
No, tak.
Dobra, na trzy, cztery.
Trzy, cztery, trzy, cztery.
trzy, cztery. trzy, cztery. Zaczynaj.
Zaczynam.
Tak, czyli źle zrobiłem.
Dobrze.
Dobra, to nieważne.
<laughs>
Pamiętaj, że masz cztery winkle do zdjęcia, no nie? Pięć strzałów, więc masz jeden zapasowy.
Ale nie muszę w winkiel.
Że co?
Nie muszę w okno, czy muszę?
No dolne też, ale jak jeden zdejmiesz, to już następny.
Okej. A nie mogę w dwa razy w to samo?
Nie możesz dwa razy w ten sam.
O kurde. I tu się robi pro.
I Dawid teraz szybki notesik, kto gdzie kopał.
A środek? Nie mogę.
No możesz, ale to nie ma punktu.
Chodzi mi o to, że jak mi zostanie czwarty strzał i on będzie wiedział, że w lewo,
No to już...
to tam stanie.
Tak. O ile dobrze zapamięta. Dawid, pamiętaj jaką masz bluzę.
Fatalną.
Pamiętasz, co masz pod spodem, ja mam na serduszku. Bracie madrycki.
<laughs> Nie mów tak. <laughs> To jest, ty jesteś chłopie Unin.
Jaki kraj, taki Chibo. Nie, to Keylor Navas. Ale to tak weszło!
Weszło?
No weszło.
Weszło.
Tak zwany raz.
Raz.
Gdzieś taki on brał rozbieg, nie? On nie brał drugiego, dużego takiego. Tak. Oj! No i popatrz!
Popatrz ty się!
Aaaa! To był dobry rzut karny, ale właśnie dlatego, że muszę trafić sam róg, to niezaliczone.
O, właśnie tak!
Ooo, ładna.
Właśnie tak. W końcu.
Dalej mam cztery możliwości.
Tak.
O, to jest dobry moment. Jest, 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 jest!
No jak to wpadło?
<laughs> Od tyłka!
<laughs>
To po tej bluzie się odbiła. Bluza!
Bluza.
Tak jest. <laughs> Tańcował. Ryba z rakiem, ryba z rakiem. Oj, dzwonią!
Mm, tu jeszcze nie dzwonili, więc musieli po raz pierwszy zadzwonić. O, przeczytał!
Wiedział, no wiedział, że tam!
Ale leciało idealnie!
No. Ale musiałbym bardziej do słupka dociągnąć chyba, nie? Żeby nie sięgnął.
Mm. Tak, pomógł mi, on mi pomógł tym.
Po rękach?
<laughs> Wydaje mi się, że nie wpadło, gdyby nie ręce Dawidka.
Zdejmuj tą bluzę. <laughs> Oddawaj.
Idealnie. Uuu.
Oj, tak masz mi wchodzić. Ojej.
Ale soczyście.
Ale mnie stopa boli przy każdym kopnięciu.
<laughs> No nie, nie dziwię się.
Już mogę, czy jeszcze nie?
Możesz iść ciemno, także wiesz, możesz się tam ustawić. Pamiętał, pamiętał.
Nie, no nie da się tak.
<laughs>
To jest nie fair.
Dwie opcje mi zostały. Nie wiem czy... Nie, dobra. Co ja mam zrobić? Cię... Cięcie!
Ile masz sił w okno?
Chwila przerwy. No dobra, będzie piekło. Kurde.
To była jedyna opcja.
No, no niestety. Luta w winkiel, ale szła chyba dobrze. Skoro to jest taki naprawdę klimatycznie oldschoolowy odcinek, jeśli chodzi o wszystkie konkurencje, to też przywracamy jedną, która już była bardzo dawno i miałem ochotę po prostu sobie ją zrobić. I wygląda to tak. Najpierw uderzamy z szesnastki, wchodzimy później na wrzutkę, czyli to jest drugi strzał. Trzeci strzał to jest one touch, czyli możemy tylko raz dotknąć piłkę, potem jest two touch, coś co lubicie bardzo, i ostatnie to jest sam na sam. Więc kilka elementów takich fajnych dla napastnika, strzeleckich, robionych w ciągu też, jedno po drugim, pach, pach, pach. Ja lubię, nie wiem Stasiu, czy ty też, ale ja lubię.
Z przyjemnością.
Dobra. Ojoj! Haha. Jest, jest. Ojej. Dobra. I teraz Dawid one touch. Ale szczurek! Jest! Trzy. Dobra, two touch, tak? Czekaj, się cofnę. <laughs> Oj! Aha, sam na sam, dobra. Zapomniałem. Nie! Ale mi... Chciałem dociągnąć.
Myślałem, że będziesz strzelał. Ja tak już stanąłem.
Aaaa.
Dobra. Trzeba dobrze zacząć.
Ojo!
Uuuu!
Idzie wrzuta?
Aaaa!
Dobrze. One touch?
One touch.
Tak.
Aj, za czysto trafiłem.
One touch są fajne, mi się podobają.
Aż mnie stopa zapiekła.
<laughs> Siedzi. Uuu! Dawaj sam na sam, dawaj, dawaj! Lobikiem, nie? Dobrze, Dawid, brawo!
Nie! Ale mi to obronił! A byłem pewny, że będzie trzy na trzy.
Czyli ile masz?
Wow!
Oj, dobra, daj, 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 daj. O kurde.
Uuu, la la!
O.
Co tu się dzieje?
<laughs>
Panowie, nie zwalcie tego. Albo piękna bramka, albo obrona.
Oj.
Uuu, la la!
Jest druga. Oj, oj, oj. Kurczę, musiałem mocno, nie?
Decydujący.
Trzy. Tylko gdzie teraz? Nie, nie, jak tak możesz zrobić?
Ja.
Nie.
Patryk dziewięćdziesiąta! Jak może to nie być w bramce?
Ale mi zeszło. Ładnie.
Wyciągaj.
Czekam. Z koziołkiem. Daj jeszcze jedną. Daj, daj, powtórzę.
Daj ciasteczko.
Tak zwany niedolot, przepraszam. Oj, ta ładniejsza?
Zdecydowanie.
Dwie na dwie. Oj, ale to mocną!
Aj! Ze złości dał mocną.
Czułeś taką się... No, no, widziałem.
Za tą teraz sadzę.
Patrzcie. Raz. Siedzi. Brawo, Casiu!
Tak!
Skończ mu ładnie, skończ mu ładnie za to. Brawo!
Tak, króciutko, bo mnie zdenerwował tą mocną piłką.
Ale ci dał mocno, było widać.
Cztery.
To było, widzowie, takie sam na sam z dziewięćdziesiątej minuty, zepsute na wagę remisu, no ale niestety. Na razie dwie konkurencje dla pana Cacha, teraz czas na trzecią. Casiu, ale to, co Dawid złapał tą pierwszą, też szapoba, powiem ci, jak tak człowiek minie.
Dawid złapał pięknie, ale twoje wykończenie z trudnej piłki z rzutki jeszcze piękniejsze.
Czy ta zrzutki była trudna?
To bardzo.
A to mi się wydawało, że po prostu ja czekałem dłużej. Dobra, widzowie, teraz przejdziemy do trzeciego wyzwania, też fajne, techniczne, takie strzeleckie. Przede wszystkim macie tak, podanie, poproszę, panie Michał. Przychodzicie sobie na bok, tutaj jednym kontaktem, drugim, trzeci kontakt to już jest strzał. Więc trzy na prawą, trzy na lewą, gracie tyłem do bramki, no i wychodzicie do boku, także pod napastnika myślę, że bardzo fajne. A Cachu stoi teraz tak. Zimno. No, jest. Raz, dwa. Raz. Oh. Raz, dwa. O, źle! <laughs> Ale ratowałem się. Prawa noga! Takie coś!
Jeszcze!
To jest niemożliwe! Jest. Oj, dwa. Trzy.
Uhuhu. <laughs> Znowu źle na lewą nogę wysuwa pod łapką. Cztery. <laughs> Niesamowite to jest. Raz, dwa. Nie! Aaaa! Fajna. O, wyjął!
Ładnie.
Brawo. Mocna. Uff. <laughs> Co się stało dzisiaj z tą prawą nogą?
Zamieniłem się.
Wytłumacz mi to.
Zamieniłem się nogami dzisiaj.
<laughs> Muszę wam przyznać, widzowie, że tęskniłem za piłkarskimi wyzwaniami, więc myślę, że co jakiś czas powinny się pojawiać, nie raz na pół roku, tak jak teraz. Jak chcecie, to zostawcie dużo łapek w górę i napiszcie, kogo kolejne piłkarskie wyzwania powinniśmy zrobić. Mam jednego faworyta, ale najpierw zapytam, Zachu, masz kogoś takiego?
Faworyta i faworyta do złotej piłki obecnie Rafinha.
Ciekawe.
Nie każ mi tego komentować.
Nie musisz, ja po prostu wiem, że mi przyznajesz rację na chwilę obecną.
<laughs> Nie, nie, nie. Na chwilę obecną jeszcze nie. Zobaczymy jak dalej. Dawid, masz kogoś?
Wiesz, że bym chciał bramkarskie. A właśnie, ja ostatnio raz wygrzebałem taki wielki plakat Casillasa.
Czy on jest wielki, to bym się kłócił.
Plakat tak, Casillas niekoniecznie.
Tak. Taka podstawa.
<laughs> Dobra, czyli Rafinha, Casillas, to ja powiem, kogo jeszcze nie było? Fede Valverde.
Uuu.
Nie będzie mi Dawid mówił, technicznie musisz, <laughs> tylko wtedy...
<laughs> Zerżnij.
Czyli za, za koła wypuść.
Tak.
Tak.
Co, co tu jest ciężkiego?
trzydzieści strzałów w odcinku z Zakoła.
Co tu jest ciężkiego do zrobienia? A później jeszcze jeden z was będzie Moratą, a ja będę Fede Valverde. <laughs> Piękna, piękna sprawa.
Uuu.
Wow.
To ziomi będzie Moratą.
Mam nadzieję, że wam się podobało, tak jak powiedziałem. Widzimy się następnym razem. Zapraszam do tych panów, tutaj macie nasze, nasze social media. No i do następnego. Trzymajcie się, mordki. Elo!
Yo.